Nie ma to jak sobie przez godzinę leżeć i razem przeglądać TikToki i wysyłać sobie rolki. Mam ostatnio z Michem mega fazę na filmiki z husky. Bo husky to są takie po prostu odklejone psy, że one potrafią się drzeć, wyć i jeszcze jakieś takie dźwięki, tak jakby gadać. Więc w ogóle to po prostu jest fascynujące. <laughs> Więc ostatnio właśnie jak mamy wolną chwilę, to się kładziemy na kanapie i sobie oglądamy różne husky. Ale też dzisiaj jeszcze odkryłam, że mopsy albo bulldogi, ja do końca ich nie rozróżniam, też wydają fascynujące dźwięki. Takie właśnie, wiecie, takie totalne darcie mordy, takie wręcz pijackie czasami. No, więc taka faza. A co ja w sumie chciałam powiedzieć? A, bo właśnie, wiem, dobrze, już wszystko jasne, <laughs> przypomniałam sobie. Witam was, kochani, w kolejnym vlogu, no, to o to chodziło. Ale tak, jestem trochę taka ululana dziś już po pracy, skończyłam nagrywać film, to jakieś montować, wiecie, wszystko naraz i teraz mam taki odklejony mózg. No ale z takich jeszcze dobrych, dobrych nowin, no to zapraszam was teraz na robienie zupy dyniowej, because it's jesień i kurczę, trzeba jesieniarzyć. A potem jedziemy po moją siostrę, która właśnie dzisiaj wraca ze Stanów, więc piękny dzień. Posprzątałam kuchnię, no i możemy się zabierać za zupę. Będziemy pracować dzisiaj z taką tacą już wcześniej upieczonej i porządnie doprawionej dyni. Dynię doprawiłam taką przyprawą z Kamisa. Jest to przyprawa do dań z dyni. Gotowiec, który ma w sobie mieszankę kurkumy, papryki słodkiej, aż 12% cynamonu, więc całość jest taka dosyć korzenna. Do tego czosnek, imbir, chili, kmin rzymski, koper włoski, kardamon, pieprz czarny, cebula. Ogólnie same przepyszne rzeczy. Chyba w zeszłych latach pokazywałam Wam moje przepisy na zupę dyniową, takie trochę bardziej zaawansowane. Ale dzisiaj mam leniwy dzień, więc zrobimy zupę dwuskładnikową. Damy upieczoną już w pysznych przyprawach dynię, do tego mleczko kokosowe, wersję light i tyle. Żadnej cebuli, czosnku, nic takiego. Jakoś tak wiecie, nie chce mi się. Trochę to wszystko razem podgrzeję, następnie zblenduję razem i gotowe. Brakuje trochę soli.
A zrób mi kawałek tego chlebka.
Zrobię. Dawaj. No i tak chlebek to chlebek.
Jak z piekarni, czy tam jakiś taki okrągły w każdym razie?
Coś takiego.
Piękny chlebek.
No i co? Jezu, jak to zawsze jest daleko. A ja mam takie krótkie łapy. Hello! Wróciła! Widzieliście co ja kurczę robiłam? Jakieś świece w powietrzu, coś w ogóle. Tak jest szaleństwo. Naprawdę szaleństwo. Ostatnio mój trener ma, coś Olek ma fazę, żeby brzuch robić i przez to też czasami wrzuci mi jakieś ćwiczenie na brzuch, ale no u mnie to tam jest dużo do zrobienia w tych kwestiach. Co to tak wręczy? Wiecie, to też pewnie w dużej mierze wynika to też z tego, że jak jakoś 2 czy 3 lata temu straciłam orgazm i miałam właśnie te problemy z napięciami na miednicy, mięśni dna miednicy, no to wtedy mocno sobie odpuściłam wszystkie ćwiczenia brzucha. No bo właśnie nie wiedziałam, jak je robić do końca poprawnie i w ogóle nie chciałam sobie szkodzić. Ogólnie byłam wtedy dosyć dobita tą sytuacją, no bo też bardzo to wpływało na moje codzienne życie seksualne. No ale teraz jak już jestem osobą doedukowaną w tych właśnie kwestiach dna miednicy, to pozwalam sobie na robienie takich ćwiczeń, tylko pamiętam o tym, aby te mięśnie wcześniej podpinać i aktywować, czy aktywować, tak się to mówi, czy aktywizować, nie pamiętam, w każdym razie używam ich. No, ale kurczę, jestem dzisiaj tak fajnie, przyjemnie zaorana po tej siłowni. To jest actually ładnie. O, tego cię będę, dobra? Tutaj taki jest długi. O, super pies. Proszę bardzo. Jeśli próbujecie ze swoim psem robić jakieś takie trudniejsze właśnie zabiegi, jak na przykład mycie zębów, albo obcinanie pazurów, albo mycie uszu, to bardzo Wam polecam suszone szprotki. Troszkę śmierdzą, ale no, pieski uwielbiają to coś. No i są też mega zdrowe i właśnie fajne, mają taki fajny rozmiar. Idealny jako nagroda. Bo ja chcę tylko tę łapkę, wiesz? I ja to już teraz czekaj, już prawie to mam. O, cyk, brawo, co za super pies.
Proszę bardzo. Koniec. W ogóle czuję, że ostatnio zaczęła się jesień, bo jestem znacznie, wiecie, taka znacznie bardziej zmęczona nagle. Przejście w jesień zawsze jest dla mnie dosyć trudnym i takim... Oj, kokosu, nie skacz na mnie. Ojej. Ale no, one są... <laughs> Owoce są w dzikim nastroju, bo właśnie obiad zjadły. <laughs> Ojej, jaka to jest słodka. Ej, dziewczyno, moja ty malutka. Cia, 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 cia. Jaka zaczepiara. Psiara zaczepiara. Ach. Wracając do tematu, to właśnie to przejście z lata w jesień zawsze dla mnie jest jakimś takim najtrudniejszym czasem w roku, bo bardzo łatwo wtedy się męczę i nagle moja energia się dużo szybciej zużywa. I właśnie ostatnio stwierdziłam, że troszeczkę muszę dostosować swoją rutynę do nowej pory roku, bo już robiłam się taka zmęczona, taka rozkojarzona, że nawet ostatnie 3 czy 4 dni w ogóle nie nagrywałam vloga. Miałam taki, wiecie, vibe, że po prostu zostawcie mnie wszyscy w spokoju, ja muszę odpocząć, jestem taka zmęczona, muszę ten... A po prostu wakacyjna rutyna nie sprawdza się jesienią. W zeszłym roku w ogóle bardzo fajnie przeszłam przez jesień. Właśnie pamiętam, że wtedy kończyłam terapię w tym moim pierwszym nurcie i byłam bardzo skupiona na tym, aby pilnować odpoczynku. Pilnować tego, że na odpoczynek nie powinnam zasłużyć, tylko odpoczynek powinien być częścią codzienności, tak jak śniadanie, kawka, czy wiecie, sranie, no po prostu. <laughs> I wtedy właśnie chyba pierwszy raz od wielu lat uniknęłam takiej jesiennej deprechy i w tym roku postawiłam sobie za cel, żeby to powtórzyć. Ej, naprawdę przepraszam was za te dźwięki, ale one się tak dobrze ze sobą bawią. Tutaj jest piękna, owocowa wojna światowa. <laughs> Takie dramatyczne. Moja zupa dyniowa z wczoraj. Tylko tyle zostało w ogóle. Wczoraj myślałam, że zupa będzie nawet na 2 dni, ale jak wczoraj moja siostra wróciła właśnie z chłopakiem, no to od razu przyjechali tutaj, byli głodni, to zjedli, Michu zjadł, ja w sumie jeszcze w nocy dostałam jakiegoś głoda. No i tym sposobem cała zupa zjedzona.
Wyszła przepyszna. Bardzo dobrze doprawiona. Bardzo gęsta, słodka, korzenna, no naprawdę sztosik. Jaka zupa jest pyszna. No chodź, podejdziemy. Jeszcze parę miesięcy temu Kokos bałaby się paczkomatu. A teraz normalnie patrzcie. Przychodzi tutaj jak do siebie. Dobra, kochana, poczekaj, ja tylko sobie odbiorę. Nice. No i chodź, idziemy. Wygrywasz konkurs na najluźniejszą smycz na świecie, wiesz? Jesteś super mądra, naprawdę. Patrzcie, jak pięknie idzie. Mamy teraz tak luźną smycz, że mogę nawet iść właśnie odebrać z nią paczkę. I nie stracę przy okazji zębów. I nie złamię ręki i trzech nóg. Mimo że mam tylko dwie. Idziemy dzisiaj na imprezę, więc pomyślałam, że w ramach takiej szybkiej przekąski zrobię apple pie. Takie, wiecie, inspirowane tymi ciastkami z McDonalda. Kupiłam ciasto francuskie, już takie gotowe i właśnie będę robić jabłkowy farsz. Po jakichś 10 minutach jabłka są już mocno rozgrzane, ale jeszcze bardzo chrupiące, takie wiecie, nie do końca zrobione. Puściły też już pierwszą wodę, skrobia oczywiście to wyłapała, więc całość jest teraz w takiej gęstej, jabłkowej, kiślowej, jakby pierzynce, <laughs> otoczce, whatever. <laughs> Nie wiem, <laughs> tak wymyślam jakieś random słowa. W każdym razie farsz jest gotowy i mogę go teraz nakładać do ciasta francuskiego. Idziemy z naszymi ciastkami na imprezkę z trzech całych ciast. Wyszło mi 24 ciastka. Naprawdę poważna brytwana.
Ale wziąłem tylko 22 ze sobą.
Dwa zjadłeś?
Nie dwa zostawiłem.
Co? A ty jesteś sprytny. Kurczę, chłopie, imponujesz mi.
A jak zjedzą wszystkie, to co?
<laughs> No tak, a tak to zawsze jest jakieś w domu.
No tak mam
Ej, a jesteś kurde strateg.
No że jedno, no a jak będziesz chciała też to co?
<laughs> Nie, jedno to smutno, to dwa trzeba.
To dwa, to dwa.
Mam zaraz iść biegać z moją kumpelą. Więc jem banana. Staram się szybko w miarę nawodnić. Ajajaj, kurde, jest tak szaro i paskudnie, od rana dzisiaj leje. No właśnie, chyba dzieje się trochę to, czego się obawiałam jeszcze parę tygodni temu, że w tym momencie biegam raz w tygodniu. Kiedyś biegałam po, wiecie, 3-4 razy, czasem nawet 5. No jest mi tak trochę teraz przykro, że w sumie tracę trochę to, co wypracowałam przez ostatnie miesiące. A z drugiej strony, no przecież nie będę się zmuszać, jak jest brzydko, to jest brzydko i tyle. I no, to nie jest jakiś, kurczę, obóz wojskowy, żebym ja teraz musiała biegać, bo nie wiem, bo co? No nie wiem. Szukam tutaj jeszcze jakiegoś, wiecie, dla siebie rozwiązania. Od zeszłego tygodnia weszłam w posiadanie takiego long sleeve'a i kurteczki, wiatrówki. Kumpela mi dała, bo ona ma bardzo dużo ciuchów do biegania i powiedziała, że właśnie mogę sobie wziąć, przetestować. Więc przynajmniej już nie biegam w plaży, co jest bardzo spoko. Dzień dobry. To tam? Cześć, Miśka.
Na nowości.
Okej.
Więc...
Hejo. Montuj. Te wieczory będą, myślę, spoko opcją. No moja kurtałka jest wspaniała. Jestem zakochana, to jest tak lekkie, ale daje radę, serio. A dzisiaj jest mega zimno, bo mamy chyba 7 stopni, tak, 7 stopni. Jej. O, jaki ładny golden tam idzie. U nas na osiedlu teraz jest nowa pani z takim młodym goldenem. Ślicznym. Sytuacja w mojej lodówce jest beztwarogowa, zupełnie. Czyli nie mogę zrobić pasty rybnej, dlatego ojejku, tak smutno, wiedzie omlet. No i to będzie omlet jagodzianka, bo mam akurat świeżo kupione mrożone jagody. Ale żeby nie było tak jak zawsze, to może dzisiaj użyjemy białko o smaku czekolady. Chyba jeszcze nie robiłam takiego omleta. Wiadomo, białko też nie ma takiego mocnego smaku, więc to nie będzie jakaś taka czekolada jak z Wedla czy coś. No ale jakaś może Lekka odmiana przynajmniej. No i to białko, jak co, to nie jest tak, że ja jakoś je polecam czy coś. Po prostu my kupujemy to, co jest akurat na promce. No i właśnie ostatnio te białka były na promce, to wzięliśmy czekoladowe, waniliowe. Używamy. Są bardzo spoko.
Odparła Ilse.
Zaczęłam ostatnio słuchać nową książkę, czyli Perfekcyjna śmierć by Helen Fields. Ostatnio mam właśnie fazę na tę autorkę, bo naprawdę pisze super serię o takim detektywie, czy tam policjancie, whatever, kryminalnym Kalanachu. Sam ten detektyw to tam whatever, jakby mnie aż tak nie interesuje, ale te historie są świetnie napisane i są bardzo często dziwne, złożone, trochę niespodziewane i mega mi się też podoba to, jak właśnie ta autorka przedstawia świat tego złoczyńcy, mordercy i w ogóle tych psycholi. Więc jeżeli lubicie kryminały, ale często z takim troszeczkę strasznym twistem, to bardzo polecam. Słuchałam już Perfekcjonistę, Dobrzy ludzie muszą umrzeć i teraz właśnie Perfekcyjną śmierć. I wszystkie są wciągające. Są bardzo fajne do biegania, do gotowania, do sprzątania, no naprawdę, polecajka.
Wdzięczność i powiesz, że rozumiesz, czemu ofiarodawca wolał pozostać anonimowy, ale
No nic nie słychać.
Zupełnie inaczej niż ten zaczynam. Ciszej, a jednocześnie dużo bardziej tak samochodowo.
Ej, odebraliśmy właśnie klucze do naszego nowego domu. Tada! <laughs> I właściciele dosłownie spakowali na naszych oczach ostatnie manatki. Zrobiliśmy sobie taki spis wszystkich mebli, które zostawiają i jakieś fotki małych zniszczeń, bo tutaj gdzieniegdzie są jakieś takie rysy, teges, żebyśmy mogli porównać w momencie też zdawania tej nieruchomości. No i oto jesteśmy, już na swoim. I w sumie pierwsza rzecz, z której się najbardziej cieszę, <laughs> to jest ta ogromna lodówka. Patrzcie, ile to ma pięter. No i oczywiście jest dwudrzwiowa, tutaj znowu tyle pięter, jeszcze na drzwiach, wszędzie półeczki. Oh my god, już nie mogę doczekać zakupów w Biedrze. No, a tymczasem jedziemy się pakować do domu.
Zabieramy się dzisiaj za pakowanie już naszego mieszkania. Ja zaczynam od kuchni. Michu będzie robił nasze biuro. No i właśnie też zawieźliśmy pieski do petsitterki, więc mamy ciszę, spokój, nikt tam się nie będzie plątał między tutaj, wiecie, krzesłami, nogami. No i przez najbliższe 3 dni, mam nadzieję, się wyrobimy ze wszystkim. Jak się pakuje te wszystkie rzeczy, to się zauważa takie małe ciekawostki. Na przykład <laughs> znalazłam w szafce 3 keczupy, ponieważ jakoś tak przesuwały nam się na tył i cały czas myśleliśmy, że nie mamy keczupu. Na miejscu się okazywało, że mamy, potem ja szłam na osobne zakupy, wiecie, nie dogadaliśmy tego między sobą i teraz jesteśmy praktycznie posiadaczami zapasu na 2 lata. I dużo takich śmiesznych, małych bzdurek tutaj wychodzi. A w ogóle tak sobie jeszcze teraz pomyślałam, właśnie pakując się, że to będzie mega dziwne, jak za 3 dni odbierzemy nasze psy i przywieziemy je do nowej chaty, bo one jeszcze nie były w nowym miejscu. No i są pieskami, więc wątpię, żeby rozumiały, że się przeprowadzamy. Więc dla nich to będzie pewnie niezłe zaskoczenie i jestem mega ciekawa tego, jak zareagują. Co tam jeszcze mam? Taki syrop klonowy. Pierwsza tura rzeczy gotowa, wieziemy. No dobrze. Jeszcze jak się tutaj wchodzi, to czuć taki obcy zapach, który troszkę przeszkadza, ale to w sumie normalne. Trochę pachnie kotem i jakimś <laughs> rosołem, ale takim nie naszym rosołem, więc myślę, że w miarę szybko będziemy musieli tutaj ugotować jakieś takie ogromne spaghetti, żeby trochę ten teren przejąć. I placki.
Placki też dają
Tak, poranny ten.
Ładne placki dają jak cholera.
To co, rozpakujemy kuchnię.
Naczynia też rozpakujemy, nie? Ja tylko ten...
No. Ale super, patrz, jaką tu będziemy mieli nową pozycję. Coś tutaj będę, nie wiem, myć sobie jakieś warzywka, tego śmegas i będę mogła do was gadać. Cudownie. Fe. Ja jestem już troszkę w ogóle spocona od tego całego noszenia. Mimo że jest zimno, to jednak można się zgrzać. No dobra, let's go. Tutaj może sztućce.
Tu sztućce, no tak, tu sztućce. Tu przyprawy, część przynajmniej.
I wtedy co? Tutaj kubki? I tutaj kubki?
Tak, tu by się przydało wstawić... Bo Ikea fajne, czy to było na zamówienie robione?
Myślę, że to była Ikea. I teraz to prześlimy. Ale jestem gotowa.
To, że będziemy
No myślę, że jesteśmy już za granicą.
Przyda, nie? Jeszcze książki?
Tak, no.
Jedziemy już z drugą turą. Honestly idzie nam zarąbiście. Zaraz mamy godzinę 17 i zrobiliśmy już wszystko, co planowaliśmy na dzisiaj, więc na tym kończymy. Rozłożymy tylko teraz tę drugą turę i potem jedziemy spotkać się z moją siostrą na kolację, już wiecie, chillujemy. Przeprowadzka dla wielu osób to z pewnością jest stresujący czas, natomiast ja osobiście uwielbiam, od dziecka uwielbiam przeprowadzki. A jako dziecko przeprowadzałam się z rodzicami przeprowadzaliśmy się z rodzicami całkiem sporo, bo myślę, że z 7-8 razy. No więc jak mówię, że lubię przeprowadzki, to naprawdę sobie to przetestowałam już wielokrotnie w życiu. I normalnie cały czas teraz chodzę taka nakręcona, że jest jakaś akcja, że coś się dzieje. Oczywiście jeszcze mnóstwo pakowania przed nami i tak myślę, że za jakieś 2 dni to będę miała już jakiś kryzys, wiadomo. Ale jednak więcej radości niż stresu. Ej, super, co? Chociaż patrz, to są znowu te szuflady, takie jak u nas.
Mhm.
No lepiej wchodzi.
No lepiej. Brzydsze, ale lepiej, nie?
No,
W tą stronę czy małe? Nie, w tą stronę. No jak na wymiar. Super.
wow.
Te wchodzą super. No nie wiem. Trzeba coś kupić.
Uuu, wiesz co może być?
Herbatę może kupić?
Deski do krojenia. Moja siostra właśnie odwołała nasze dzisiejsze wyjście, bo coś tam się źle czuję. Więc teraz mamy rozkminę, co robić. Bo jesteśmy turbo głodni. Od śniadania w ogóle nic nie jedliśmy. I mamy teraz też więcej czasu. I opcje są dwie. Albo idziemy na miasto i jeszcze śpimy tutaj. Albo druga, pakujemy łazienkę, sypialnię i śpimy już tam i zamawiamy tam coś do jedzenia. Dobra, już się dogadaliśmy z Michem, że jednak zostajemy jeszcze dzisiaj tutaj. Ja czasem jestem taka trochę łapu capu, chciałabym wszystko szybko tu i teraz, ale nie ma co. Nie będziemy mieli tam jeszcze takiego komfortu jak tutaj, no bo też właśnie tam nie ma PlayStation. To jest najważniejszy, największy argument, ale drugi argument jest taki, że tam nie ma mojego komputera z tego, wiecie, z grami gamingowego. No więc siedzielibyśmy wieczorem i co my byśmy tam mieli robić? <laughs> Nie wiem, byśmy mieli z sobą rozmawiać po 13 latach razem. <laughs> Bez sensu zupełnie. Ale zamówimy sobie zaraz jedzenie, a ja się powoli tutaj zabiorę za pakowanie łazienki i też, kurczę, wszystko będzie zajebiście. No.
Jeju, jak ja się cieszę, ale po prostu rozsadza mnie dosłownie. Moja bestii dała mi taki świetny trik na pakowanie łazienki, żeby wszystko wstawiać w takie właśnie miękkie, filcowe organizery z Ikea. Mam ich naprawdę sporo. Te organizery od razu do kartona i potem tylko cyk, cyk, cyk w łazience z kartona. Wszystko też zabezpieczone. W razie gdyby coś się wylało, to one też wszystko wchłoną. Więc to jest naprawdę genialny, genialny sposób. Tada, tada.
Amatorów wieczornych zakupów. Pół godziny. Koszmarna nudziara. Nieustannie mówi tylko o swoich dzieciach. Nic dziwnego, że Turner postanowiła się
No, przyszły nasze burgery.
Tak, czekam na nie, no.
A jak ogólnie Ci się podoba ten Cyberpunk?
Bardzo fajny. Że lepiej działa teraz i poprawili trochę tam jakąś mechanikę i tam umiejętności, bardzo spoko. I fakt, że lepiej mi się gra na padzie, o dziwo, mimo że nie lubię strzelania na padzie. Ale wspomaganiem jest ok. A dużo lepiej się przed telewizorem siedzi niż tam przy kompie.
A są jakieś gry, które wychodzą tylko na komputer? Na przykład ta Star coś tam ostatnio była taka?
Starfield?
Starfield to?
Nie, on jest na Xboxie też. Są, ale raczej takie na przykład takie jakieś takie strategiczne niektóre.
Xbox.
Dwa, chyba jak się ma wykupiony ten taki Game Pass, taki Ultimate, to tam chyba jest granie w chmurze też. Ale nie wiem, wszystko w niektórych grach chyba jest, tak mi się wydaje.
A,
I to może też.
okej.